Matteo. Matteo, wybacz. Przepraszam, że nie chciałam cię wysłuchać, że nie pozwoliłam ci mówić, bo ci nie ufałam. I gdybym mogła cofnąć czas, byłoby zupełnie inaczej. Wiesz co? Widziałam nagranie. I wszystko wiem. Nie pocałowałeś Emilii. To ona cię wrobiła. Szantażowała cię i chciała od nas po prostu rozdzielić, ale nie ma takiej opcji. Proszę cię, musisz być teraz silny. Musisz się już obudzić. Potrzebuję mojego króla Pawia, nie masz pojęcia jak bardzo. Tym razem we wszystkim ci pomogę. Ale proszę cię, nie zostawiaj mnie samej.
Cześć, Luna. Bardzo cię przepraszam, ale sanitariusze muszą zabrać Matteo do gabinetu na kolejne badania, dobrze? Chodź. Idziemy.
Przepraszam pana, ale dlaczego trzeba mu zrobić jeszcze jakieś badania? Czy z Matteo dzieje się coś złego? Błagam, proszę mi powiedzieć, że wszystko będzie z nim dobrze.
Czekaj, Luna, spokojnie, nic mu nie jest. Po prostu ma zawroty głowy i lekarze zlecili mu kilka dodatkowych badań dla pewności. Nie martw się. Nic mu nie będzie. Przy tego typu urazach takie są procedury. Trzeba zostać pod obserwacją i właśnie dlatego robią mu te wszystkie badania. Ale wszystko będzie dobrze.
W porządku. Dziękuję, ja wiem, że Matteo da radę, bo jest naprawdę silny.
Tak, mam silnego syna i jestem pewien, że w mig wstanie i bez trudu ruszy znowu naprzód.
To świetnie. Proszę pamiętać, że gdybym była tutaj potrzebna, może pan na mnie liczyć. Proszę tylko zadzwonić i w mig się pojawię, dobrze?
Nie przejmuj się i dziękuję ci za wszystko. Miło było cię poznać.
I pana. Do zobaczenia. Pa.
Cześć.